Hej, witam was już w kolejnym odcinku z MSP. I tak, na sam początek od razu powiem, że nie napiszę, że nagrywam, bo nie ma po co, ponieważ jest tylko 5 osób, w tym moje to drugie konto i Pixie, więc nie opłaca się. A pewnie się zapytacie, czemu tak mało osób? Ponieważ aktualnie dochodzi 11, a ja akurat dzisiaj nie poszłam do szkoły, bo można powiedzieć, że jestem chora. Tylko nie jestem przeziębiona, gardło, bo nie wiem, kaszel, katar i jeszcze doszło, że gardło mnie boli i tak dalej i mam trochę zmieniony głos, a dzisiaj rano się źle czułam, a i tak dzisiaj miała być wycieczka. No więc nawet mi się na nią niezbyt chciało jechać, mimo że zapłaciłam za nią, ale co tam, pani najwyżej mi odda pieniądze. No i skorzystałam z okazji, że jest tutaj tak mało osób i nie będę miała lagów, żeby nagrać dla was odcinek. I ten odcinek, pewnie już się domyślacie, nie będzie ambitny, no bo jak może być, skoro nie mam tylu ludzi? Więc tak, tak wyglądam na czadowej, gdzie już tak mówiłam, przedłużyłam VIP-a, jestem nadal celebrytą. Tyle do poziomu, coraz mniej. Dziękuję wam za to bardzo, to bardzo. I powinno być mnie dzisiaj dobrze słychać, ponieważ mam nowy mikrofon. Tak, mam nowy mikrofon, bo stary się popsuł. Dlatego na ostatnim mógł być słaby dźwięk, ponieważ nie nagrywałam z mikrofonem, tylko po prostu tak, bez. No i tak. I zdobyłam ten tatuaż, ponieważ dzisiaj doszedł. Go sobie kupiłam już. Tutaj mam czerwone serduszko i czarne chcę jeszcze. Nie wiem, czy to jest do jutra, więc muszę to kupić dzisiaj. Najprawdopodobniej kupię z tego konta. Tu mam taki komplet aktualnie, który kupiłam z tego konta i dlatego tu mam już tak mało pieniędzy, mimo że mam 40 tysięcy. I mam jeszcze taki komplet w liście, to te włosy i większość z Was się może domyśli, ale dzisiaj zrobimy sobie komplet. Bo tak, stwierdziłam, że na tym koncie będę ubierała się kompletami, a na tamtym tak jak się ubierałam, czyli o tak jak mi się podoba i tak dalej, i tak dalej. I co tutaj mam w liście, no dla VIP-ów te, ale ja ich nie chcę jednak. Rozmyśliłam się, mam już dwie pary chyba, czy tam trzy. <coughs> Przepraszam bardzo, ale jak mówiłam, jestem przeziębiona, musiałam odkaszlnąć. Weźmy w koszulę, ponieważ dawno nie kupowałam niczego z koszul, więc chętnie kupię jakąś koszulę do kompletu.
Tak ja zazwyczaj od tyłu jadę, więc nie zdziwcie się, że ja tak robię. Najpierw szukam ubrań, dopiero potem dopasowywuję kolory i to wszystko, więc się nie bójcie. Ta bluzka na razie mnie zachęciła. No tak, ona mnie bardzo zachęciła, muszę powiedzieć. I chyba ją wezmę. Tak, ja ją biorę, bo ona mnie bardzo zachęciła. I nawet do niej mam taką wizję. Przepraszam bardzo, a jak ja bym chciała spódnicę, czemu tutaj nie ma? No dobra, okej, bo ja bym chciała spódnicę jakąś. Nawet mam już pomysł jaką. Więc jeżeli mnie <clears throat> czasami słabo słychać, to przepraszam, ale bo to, że mnie gardło boli, nie jestem zbytnio w stanie mówić za głośno. Ale staram się mówić w miarę okej, żebyście mnie słyszeli. Jak robiłam taki próbny, to naprawdę było wszystko okej. Więc powinno być okej. Ach, bo w tym są chyba spódnice, ale ja jestem głupia. Wybaczcie mi to, że patrzyliście na mnie i mówicie, a przecież w sukienkach są spódnice, ale ja zapomniałam, więc wybaczcie. I teraz szukam jakiejś ciekawej. Mam jedną upatrzoną i chcę ją właśnie znaleźć. Tego unikata akurat nie chcę. Tak, ale jestem bardzo zadowolona, że tutaj mam tego węża, bo go zawsze chciałam mieć. A w tamtym roku chyba go nie było. Albo był i nie wiem, czemu go w końcu nie kupiłam. Bo wtedy chyba nie byłam VIP-em i kasy nie zdążyłam nazbierać, żeby go kupić. O tej myślałam, tak, ona tu pasuje. Więc teraz jakieś obuwie, no pasowałyby tutaj jakieś baleriny. Czy coś w tym stylu. Więc znajdźmy jakieś takie buty. No bo co innego mi pozostało. Chyba że dam do listy te... No właśnie, te albo te balerinki. Nie będą te. Włosów nie zmieniam, ponieważ włosów nie kupuję do kompletów, tylko to. Ale może jakieś akcesoria dodam. Typu biżuterię jakąś. Albo tatuaże. Są takie tatuaże. To w innych powinno być.
Więc poszukajmy czegoś ciekawego, co mi się spodoba do tego kompletu. Tak, 5 rzeczy mogę dodać i będę miała całą listę. Więc jeszcze dwie rzeczy mogę dodać, więc jakieś dwa akcesoria mogę dodać. Jeżeli teraz było cicho, to ja naprawdę was przepraszam, no ale... O, to może być. Ja na to nic nie poradzę, że tak jest, że tak mam. Bo co mogę zrobić? No nic. Albo to, nie, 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 nie. Tak, wezmę jakąś biżuterię, bo bym chciała coś takiego tu dodać. Albo dobra, tyle wystarczy. Teraz kolor, zacznijmy od koloru. Ja bym chciała jakiś taki, o, ten jest ładny, ten może zostać, jak najbardziej. To był ten. Ten. O, dziękuję bardzo tej 1 Darika 3 2 1 4. Dziękuję za polubienie mojego pokoju. Nie, to ma być całe w tym kolorze. Wolojo, to pięknie wygląda. Tu dodam te białe, ale naprawdę ten komplet mi się teraz bardzo podoba. A wejdźmy do topu, może... A może bym też węża kupiła. To że węża jak już czarnego, żeby pasował do większości rzeczy, więc dodajmy to do listy i tak się prezentuje gotowy komplet. Zbierzmy to tutaj. A więc tak, komplet gotowy. Tu miałam dźwięk włączony, nie wiem czemu nie mam. Tak na razie wygląda komplet tutaj. Chodźcie na tutaj, kupię od razu te dwa unikaty, bo jutro ich już może nie będzie można kupić, bo tak było, więc te trzy unikaty. Chociaż nie, na jednego sobie zarobiłam na tym koncie sama, ale te buty na pewno kupię już. Okej, i tego węża też już kupię. By Nuvo. Mój wąż jest jedyny. Nie odpakowywuję tego na razie. I to mam już 36 tysięcy. Strasznie szybko mi kasa leci, ale tutaj chcę się ubierać kompletami, więc jednak to kosztuje.
Ten komplet bym musiała też już kupić, no ale coś mnie tu zatrzymuje, więc najpierw ten sobie kupię chyba, bo mi się ten najpierw spodobał mega, bo ten jest drogi, jak sami widzicie zresztą. <clears throat> Więc to te prezenty sobie odbiorę później. I dam jej grafa za to, że zaporobiła mi pokój. Tak, na tym koncie możecie mnie jeszcze zapraszać, bo jak widzicie, przyjaciół mi przybyło jeszcze więcej. I jednak teraz mi wchodzi po około 40 osób po południu i to naprawdę są duże, duże lagi. No więc sami chyba rozumiecie, że popołudniami niezbyt mam już ochoty nagrywać przy takich lagach wielkich. Może już sami widzieliście na odcinkach nieraz, że jak ktoś mi pisze, to od razu całe MSP mi się zacina. No i ja tak mam. A jeszcze jak nagrywam, napiszę, że o, nagrywam, napiszcie hej YouTube, to jeszcze więcej osób chce się pojawić w odcinku. Więc tu nic nie ma. I tak, czekam na pozdro od jednej takiej osoby, tu nic nie ma. Na pozdro od takiej jednej osoby, ale muszę na niej jeszcze chwilę poczekać. A tutaj zaraz po odcinku... Ale proszę. Zaraz po odcinku pójdę sobie nazbierać o 150 i kupię ten tatuaż, bo chciałabym mieć te unikaty. Na tym koncie i tak mam więcej chyba unikatów niż na tym, ponieważ mi się nie podobało. Już wam pokazuję to. To mi się nie podobało. To. Nadal mi się to za bardzo nie podoba, ale jednak kupiłam. No więc tak. Tyle już mam tych stron, tu mam już tyle. Butów unikatowych mam tylko te dwie pary teraz, na razie. I tatuaż. No i tyle, więc tak na razie wygląda moja postać. 10. poziom, chciałabym już mieć ten 11, bo to już jest trochę lepiej w ogóle. I trochę przyjaciół bym potrzebowała, więc pewnie się jakoś wybiorę za niedługo do jakiegoś czatu, do gry i tam pozapraszam znajomych. Bo nie chcę mieć i na tym koncie, i na tym takich samych znajomych, bo dla mnie to jest trochę bez sensu mieć tu i tu identycznych. No ale nie wiem, napiszcie, co o tym sądzicie. I właśnie, chciałam wam jeszcze bardzo, ale to bardzo podziękować za 40 subskrypcji na moim kanale. Naprawdę, ja nawet nie sądziłam, że zdobędę 10 subskrypcji, a 40. No, 40 wydaje się być mało, ale jak pomyślicie, że 40 osób was ogląda, to jednak to jest sporo. Nie sądzicie? No właśnie. No więc co ja mogę jeszcze począć zrobić? Chyba nic, bo ten odcinek miał być głównie z tym, że zrobię komplet na to konto. Bo skorzystałam z okazji, że nie mam lagów. Chyba się udało. Ale to obecnie mi się tak podoba, że muszę zrobić z niego looka. I ta animacja się do tego tak podoba, że na razie nie zamierzam zmieniać tego ubrania. Tak, to też jest nowy. To też, jak sami widzicie, z VIP-a. Więc okej. Napiszę hashtag swag. Tak, ja nie mam pomysłu na ambitne nazwy, więc nie miejcie do mnie pretensji, że ja wymyślam głupie nazwy i w ogóle, no ale trudno. No więc się już myślę, że będę mi żegnała, no bo nie mam co począć. I tak już zaraz muszę kończyć, bo mi się czas skończy. Tak jak to sobie lubię. Przynajmniej jakiś fame zdobywam. No więc myślę, że już będę mi żegnała, bo tak już trwa długo, miał być tylko z kompletem, a się rozgadałam jak zwykle, no więc trzymajcie się i do następnego!